Droga Wago, wylosowałam dla Ciebie dwie karty na tydzień pomiędzy 7 a 10 grudnia, przy czym na pierwszą część tygodnia szóstka mieczy jest z przełożenia, a karta sądu ostatecznego po prostu wypadła, czyli bardzo było jej to dane tutaj być. To są karty, których my się obie opiekowo boimy. Ale tak naprawdę to są karty bardzo dużego takiego oczyszczenia. Dlaczego? W pierwszej połowie tego tygodnia, droga Wago, możesz czuć potrzebę udania się po jakąś pomoc. To może być pomoc zdrowotna, to może być pomoc natury mentalnej, na przykład jakaś terapia, jakaś psychoterapia. I tutaj nie ma się czego wstydzić, są takie dość niespokojne czasy, w których teraz jesteśmy. One się pewnie kiedyś skończą, kiedyś znowu wyjdzie słonko, ale póki co wszystkim jest troszeczkę ciężej. Tutaj ta kobieta za chwilę wsiądzie do tej łodzi najeżonej mieczami i przepłynie spokojnie, suchą stopą na drugą stronę tej rzeki, a rzeka to nasza świadomość. Natomiast w drugiej połowie tygodnia, droga Wago, ta karta sądu ostatecznego w pozycji prostej, czyli twarzyczką do góry, pozwala nam mieć nadzieję, że nawet jeśli będziecie osądzani, osądzane w tym tygodniu przez kogoś, to to będzie osąd sprawiedliwy. Tylko co to znaczy sprawiedliwy? To znaczy taki zgodny z tym, jak żeście się zachowywali. Czyli jeśli zachowałaś się spoko, otrzymasz nagrodę. Jeśli zachowałaś czy zachowałeś się niespoko, otrzymasz adekwatną zapłatę. No i pewnie dlatego się tak trochę wszyscy tym stresujemy, bo wiadomo, że nikt z nas raczej święty nie jest. Możemy tylko iść w tym kierunku. Natomiast karta pozwala mieć nadzieję, że będzie przynajmniej sprawiedliwie. Drogie wagi, dobrego tygodnia i nie tylko.